Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins, a w tym filmie zastanowimy się, czy czarodziejka będzie to odpowiednia postać dla Ciebie, żeby zacząć grać na pierwszym ladderze w Diablo 2 Resurrected. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Standardowo, jeżeli się spodoba, to upewnij się, że mnie subskrybujesz. To mega pomaga mi się rozwijać dalej na YouTubie. I zapraszam także na live'y na Twitch TV Nadin Wins. Tam znajdziesz mnie bardzo często, a po starcie laddera będę praktycznie cały czas. Będzie to najdłuższy maraton chyba w moim życiu. Więc będziemy od samej pierwszej godziny laddera, czyli od drugiej w nocy, a 29 kwietnia online. Jeżeli wpadniesz, będzie mi bardzo, bardzo miło. Czarodziejka, nie ma co ukrywać, jest to najczęściej wybierana postać na sam start laddera. Nie wiem dokładnie, jakie są statystyki, ale jest to na pewno ponad połowa i to spokojnie. Ponad połowa graczy wybiera spokojnie czarodziejkę z bardzo, bardzo prostej przyczyny. Przyczyną jest właśnie ten skill dostępny na 18 poziomie. Już na 18 poziomie jest to teleport, jest to najpotężniejszy utility skill w całej grze. Pozwala on na bardzo szybkie przemieszczanie się, zależne oczywiście od naszej szybkości rzucania zaklęć, ale jest to na tyle potężny atut na sam start, że no, każdy team ladderowy, każda drużyna, która rozpoczyna przygodę na ladderze, no, będzie potrzebowała takiej czarodziejki, żeby tutaj dostać się gdzieś wcześniej, żeby ominąć niektóre lokacje, żeby ta czarodziejka otwierała portale, a potem w dalszej części już endgame'u laddera, żeby czarodziejka na przykład stawiała portale do bala, szybko do sali tronowej i omijała sobie całą tą jakby zbędną przeprawę, no nie, do sali tronowej. Także tutaj czarodziejka no, jest nieodzowną częścią każdego, jakiegokolwiek by to nie było zespołu. Dodatkowo, jeżeli, nie wiem, myśli się o grze czarodziejką <clears throat> na sam start, po prostu solo, self-found, nawet single player, już pomijając ten ladder, to będzie ona bardzo szybką postacią. Na pewno będziemy mogli najszybciej tutaj taką postacią samemu przejść grę. Dzięki temu teleportowi, dzięki któremu możemy po prostu omijać wiele rzeczy. Jeżeli chodzi o farmę czarodziejką <clears throat> na ladderze, jeżeli byśmy mieli taką czarodziejeczkę solo, już abstrahując od teamu, w teamie wiemy już, że jest bardzo, bardzo potrzebna. Jeżeli chodzi o solo gameplay, o solo play na ladderze, czy też na po prostu single player, to jest to na pewno postać, która nie jest dobra w takiej rozbieżnej farmie, na przykład, że w jednej grze skaczemy sobie raz tu, raz na czeluść, raz na przykład nie wiem, na Travincal, potem szybki River of Flame, czyli Chaos Sanctuary, potem Falebala. Na pewno będzie miała problemy z wieloma lokacjami i to już jakby obojętne, jakiego buildu byśmy sobie nie wybrali. Nie jest to aż tak uniwersalna postać do farmy jak na przykład Hammerdin, ale wybierając odpowiedni build w jakimkolwiek drzewku, albo łącząc na przykład powiedzmy dwa drzewka, jesteśmy w stanie wycelować w parę miejsc, których farma dzięki temu teleportowi właśnie będzie bardzo, bardzo szybka. I wycelowana czarodziejka w niektóre miejsca, na przykład na samym początku w na przykład farmę Mefista, <clears throat> którego możemy bardzo łatwo, bardzo, bardzo łatwo zbugować przez rzekę, przeciągając go do rzeki, teleportując się za nią i po prostu bombardować go spelami, nie mając totalnie żadnego dobrego ekwipunku, minusowe odporności, możemy bardzo łatwo zdobyć pierwsze przedmioty typu Shako, typu Arachnid Mesh, typu na przykład itemki do Tal Raszy, no może oprócz tutaj klaty Tal Rasha, która na Mefiście nie dropi, ale jakby <clears throat> już whatever. To możemy farmić na Pindleskinie, też bardzo łatwo. Możemy World Travelery wyfarmić, Mage Fisty, masę, masę innych przedmiotów. Bardzo duży jest wachlarz Mefista, jeżeli chodzi o przedmioty na piekle, które dropi. Nawet na koszmarze ma dosyć spory loot table, dosyć ciekawy, więc taka czarodziejka jest po prostu idealna. Na sam start tam wpada i dzięki teleportowi bardzo szybko przemierza katakumby i po prostu go zabija, mając bardzo, bardzo kiepski inwentarz. I właśnie to jest, tutaj przechodzę do drugiej cechy. Oczywiście potem możemy iść na inne lokacje jeszcze, tak jak już jesteśmy przy lokacjach, możemy potem, czujemy się troszeczkę silniej, troszeczkę lepiej, możemy sobie iść na przykład do zaginionego miasta, jeżeli gramy czarodziejką pod zimno, pod Blizzard i farmić prastare tunele, czyli Ancient Tunnels. Mamy dużo możliwości, możemy farmić Pindleskina, krowy, czeluść w niektórych buildach, jakby naprawdę Sanktuarium Chaosu, jeżeli na przykład gramy sobie już bardziej zaawansowaną czarodziejką pod Lightning z na przykład nieskończonością z Infinity. <coughs> No i możemy celować jakichś innych bossów, typu na przykład Andariel. Mamy mnóstwo możliwości. Wybieramy build pod to i jedziemy. I będziemy bardzo szybcy i skuteczni. I właśnie nie potrzebujemy enigmy jak Ithber, moi drodzy, czyli po prostu jednego z no, może najdroższych to może nie, znaczy no, na pewno jednego z najdroższych, są dużo droższe oczywiście, ale naprawdę Jah Ithber bardzo ciężko zdobyć, bardzo ciężko zdobyć. <clears throat> Na samym początku przygody. Na samym początku przygody ladderem i ogólnie Yang i Bird są bardzo, bardzo wysokie runy, które naprawdę trzeba się troszkę nafarmić, żeby je zdobyć i będą bardzo drogie. Także tutaj czarodziejka nie potrzebuje tego, to jest jej duży atut. A jej minusem to jest to, że jest krucha. Na pewno osoby, które pierwszy raz mają styczność z Diablo, będą odczuwały dyskomfort grając z nią. Będą miały problemy z niewrażliwościami na piekle, bo to się bardzo często zdarza, to jest duży problem, jeżeli nie wie, jak się do tego podejść. Grając na przykład w jednym buildzie, powiedzmy, tworzymy bardzo popularną czarodziejkę pod Blizzard i rozwijamy wszystkie jej synergie i bardzo się cieszymy z obrażeń Blizzarda. Mamy bardzo wysokie obrażeń z Blizzarda, czyli z zamieci i nagle wchodzimy na piekło, a tutaj pierwszy lepszy zombiak jest niewrażliwy na zimno, no i lipa. No i po prostu oczywiście nic się nie dzieje, można omijać większość potworów, tutaj użyć troszeczkę najemnika, pola statycznego i tak dalej, i tak dalej, ale to są takie rzeczy, które na pewno przeszkadzają nowszym graczom. No i jest bardzo, bardzo krucha, jest bardzo krucha, ma mało życia, bardzo szybko wchodzi w stan odzyskiwania równowagi, czyli tutaj po uderzeniach potwora, często się wteleportowujemy w paczki potworów i dostajemy one-tapa czy one-shota. Coś, co warto dodać teraz. <clears throat> Także na pewno dla nowych graczy, całkowicie nowych, teleportowanie się, poruszanie po mapach, kiedy nie zna się dróg i tak dalej, na pewno będzie dosyć skomplikowane. Także to jest pewien minus czarodziejki, który trzeba przemyśleć, jeżeli tworzy się nowe postacie, jeżeli się wraca do Diablo, jeżeli dawno się nie grało albo nigdy się nie grało, to od razu zaznaczam, że jest to ciężka postać mechanicznie i ciężka w grze, jeżeli nie ma się pojęcia o tej grze. <clears throat> I zdecydowanie takie postaci jak na przykład Zabójczyni, jakiś Paladyn Hamerek będzie dużo, dużo prostszy w obsłudze na samo wejście do gry, no nie? Także to jest kluczowe. Mamy jakby mnóstwo zastosowań na początku laddera. Taka czarodziejka na samym początku laddera może farmić klucze. A klucze do Uber Tristram, <clears throat> które są potrzebne, może łatwo zabijać hrabinkę, łatwo zabijać demonologa, poruszając się teleportem właśnie. No i Nikataka. Oczywiście dostęp do kluczników to jest nad wyraz no, najlepszy wśród wszystkich postaci bez enigmy. A więc kiedy klucze są w cenie, kiedy Uber Tristram w ogóle ludzie robią dla zarobku, dla tych torczy, dla pochodni piekielnego ognia na początku, to jest świetny moment dla takich czarodziejek, żeby właśnie odpaliły farmę, żeby właśnie latały po te klucze. Nawet jeżeli nie masz w teamie, nawet jeżeli nie masz kolegi, nie masz zespołu swojego na ladder, a po prostu chcesz pobawić się w ten handel na jakichś stronach typu D2JSP albo jakaś tam traderia, czy coś, ja się tam nie znam na tych nowych, to możesz po prostu latać po te klucze i sprzedawać, i zarabiać te forum goldsy i tak dalej, i tak dalej, wymieniać je na inne przedmioty i tak też bogacić się, <clears throat> i tak też się bogacić, więc to jest jakby coś, co <clears throat> trzeba powiedzieć o tej czarodziejce. No i podsumowując, myślę, że właśnie bardzo dużo osób pokusi się właśnie o to, żeby zagrać nią na samiutkim początku właśnie laddera. No i jeszcze warto powiedzieć właśnie, bardzo właśnie ważna rzecz, jeżeli chodzi o czarodziejkę, posiada drugi bardzo, bardzo ciekawy skill, <clears throat> którym jest właśnie Static Field. Pole statyczne, które odbiera procentowe życie bossów po prostu albo potworów. Podchodzi i może procentowo zdjąć potworom czy też bossom i to w zależności od poziomu trudności, bo potem to się troszkę redukuje, a jakąś tam ilość życia, no nie? Więc potem wystarczy tylko dobić i do widzenia. I do widzenia. No to co, możemy przejść do buildów, myślę, czarodziejki, których jest masa, a po patchu 2.4 no, do jej arsenału wstąpiło jeszcze parę innych, dodatkowych, bardzo, bardzo fajnych. Od razu na wstępie zaznaczę, że wszystkie buildy znajdziesz na moim kanale, wszystkie są aktualne, z podpisem PTR 2.4, wszystkie są jak najbardziej aktualne. Sprawdzałem to jeszcze drugi raz, <clears throat> więc nie przestrasz się, że są sprzed 2 miesięcy, to wszystko działa. To wszystko działa i masz je wszystkie tutaj. A mamy takie buildy typowe jak, i to sobie możesz sprawdzać potem na moim kanale i też linki do tych buildów będą w opisie oraz w komentarzu, moim pierwszym pod tym filmem. Mamy do dyspozycji na przykład pójść w czarodziejkę pod zamieć, czyli tutaj właśnie maksymalne skupienie na drzewku cold, drzewku pod zimno właśnie. Jest to bardzo, bardzo jakby taki klasyczny build czarodziejki, jeden z najpowszechniejszych, która się świetnie sprawdza właśnie na takich lokacjach jak na przykład te stare tunele, jak farma Mefista, wiele innych. W każdym razie, jakby nie omawiajmy teraz tego, to znajdziesz w moim filmiku o nowych, o Area 85 i tak dalej, jakby nieważne, ale w każdym razie czarodziejka Magic Find Sorceress Blizzard jest właśnie jedną z najbardziej popularnych. Możemy zmieszać zamieć z Frozen Orbem, jeżeli tego chcemy. Może troszeczkę mniej inwestujemy w jedną synergię z Blizzarda, ale wtedy maksujemy Frozen Orb i raz rzucamy Blizzard, raz rzucamy Frozen Orb, zwłaszcza że teraz cooldowny się nie łączą, więc możemy bam, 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 bam. To jest też bardzo ciekawe mielenie. I Frozen Orb to jest jeden z najlepszych spelli pod względem mechaniki moim zdaniem i najłatwiejszych. Możemy pójść w pełną czarodziejkę pod błyskawicę. Jeżeli tutaj idziemy pod na przykład Lightning albo Chain Lightning, to tutaj zdecydowanie jest to ciutkę bardziej może zaawansowany styl gry. A <clears throat> z tego względu, że Może też nie mamy takiego slowa, nie powstrzymujemy wrogów tak szybko. Mamy też w pewien sposób ograniczoną liczbę lokacji. Jeżeli nie mamy w swoim arsenale Infinity, czyli Ber, Mal, Ber, Is, słowa runicznego do broni drzewcowych oraz teraz do włóczni też, która ściąga niewrażliwości na błyskawice. To jest dosyć istotne w tym buildzie. A mamy nowy build pod Nowę. Czarodziejkę na Nowę. Nowa dostała <clears throat> zmniejszony koszt many i dostała tutaj bonus synergię ze Static Fielda, czyli z pola statycznego. 5% więcej obrażeń do Nowy z każdym punktem do pola statycznego. Rewelacyjnie się sprawdza na piekle. Sprawdzałem, mam też o tym filmik. Jest to coś ciekawego. Taki powrót do tych starych czasów. Kiedyś też się grało czarodziejką na Nowę. To mega mi się osobiście podoba. Dodatkowo, jeżeli jesteśmy tutaj w drzewku błyskawic, został już zdjęty, usunięty potężny bug do spalania many u przeciwników. Kiedyś to było tak, niedawno, 2 tygodnie temu nawet, jeszcze tak było i przez tyle lat ten bug istniał, w starym Diablo 2 również, że <clears throat> jeżeli potwory miały tą swoją właściwość spalanie many, czyli mana burn po angielsku, to na normalu i koszmarze spalało się o 256 za dużo many, czyli po prostu za każdym strzałem zerowana była mana, a na piekle aż o 512, czyli jakby też była zerowana mana. Więc grając czarodziejką pod Energy Shield, inwestując maksymalną ilość w energię i nic w życie, a skazywaliśmy się na śmierć, jeżeli trafiliśmy przypadkowo teleportem właśnie w taką paczkę potworów, która jest z tym współczynnikiem. Teraz <clears throat> te buildy, które używają, teraz ogólnie ta Energy Shield wróciła do żywych i bardzo chętnie zagram sobie taką czarodziejką właśnie pod Energy Shield, pod taki Mana Shield, który powoduje, że konwertuje po prostu obrażenia, które normalnie poszłyby w życie, na manę. <clears throat> No nie? Mamy też przedmioty, które zwiększają ilość many, na przykład takie rękawice bardzo proste do zdobycia, Frostburny i tak dalej. I po prostu chodzi w tym o to, w takich taktykach, w takich buildach, żeby jak najwięcej tej many nagromadzić. To jest bardzo fajny build, a teraz po usunięciu tego buga naprawdę przyjemnie się takimi buildami gra. Także to jest taka ciekawostka. Mamy Fire Skille, mamy nową hydrę, odnowioną. Teraz hydrę możemy rzucać właściwie od razu, jakby pod rząd, 6 razy pod rząd na przykład. Wcześniej to było tak, że był potworny cooldown na hydrę parę sekund i można było rzucić jedną, potem drugą za parę sekund. Teraz rzucamy bam, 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 bam. W zależności od tego, ile mamy FCR-a, czyli szybkości rzucania czarów, no nie? I hydra jest naprawdę przemiodnym zaklęciem, spellem. Polecam serdecznie używania.
Sam zabiłem nią Uber Tristram nawet, a jest bardzo przyjemna, bo możemy po prostu poczuć się troszeczkę jak Trapsinka, która, czyli zabójczyni pod Fire Trapy, pod Lightning Trapy, która po prostu rzuca i kajtuje i mamy dużo możliwości manewrów defensywnych. No i możemy uciec, możemy rzucić i podbiec, albo rzucić, użyć innego spela. Dlatego na przykład sama Hydra jest potężnym buildem, możemy połączyć go z Hydra plus Frozen Orb, czyli w jednej ręce mamy Frozen Orb, w drugiej mamy Hydrę. To łączenie buildów, ogólnie łączenie drzewek powoduje to u czarodziejki, że łatwiej pokonuje jej się niewrażliwości na dany żywioł. Najchętniej na piekle, nie? Mówimy głównie o piekle, gdzie niewrażliwości są notoryczne, więc to nam bardzo łatwo przychodzi. No i bardzo fajnie, bardzo łatwo się używa tych skilli, no bo Frozen Orb od razu bam, wychodzi i Hydra od razu bum, też wychodzi. Nie trzeba czekać, tak jak w przypadku na przykład na Meteor, który dopiero markujemy na ziemi, zaznaczamy, gdzie ma wylądować i ląduje za jakąś chwilę. Więc tutaj trzeba więcej cyrklowania i tak dalej, ale również taki build też istnieje, jest bardzo popularny, nazywa się Meteorb, czyli połączenie Frozen Orba właśnie z Meteorem. <clears throat> Możemy połączyć Frozen Orb z Fireballem i oczywiście rozwijamy z Fireballa wszystkie synergie, plus jeszcze tutaj drzewko do Fire Mastery. Możemy połączyć Frozen Orb z Firewallem. Jedyne, czego bym nie polecał, to nie łączyć Blizzarda z tymi rzeczami od ognia. Chociaż dla chcącego jest trudnego i są to grywalne buildy, ale jeżeli mówimy o maksymalizacji obrażeń, to jednak bym nie polecał. Oczywiście bardzo fajnie to wygląda na papierze. <clears throat> Blizzard ma większy damage niż Frozen Orb i to dużo na papierze, aczkolwiek mechanika Frozen Orba wygląda w taki sposób, że te obrażenia, one częściej następują. Ten orb się obraca i tutaj jest bum, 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 cały czas obrażenia, obrażenia, obrażenia. Więc tego może nie widać, ale to czuć. I żeby Blizzard bardzo mocno śmigał, to raczej tutaj wypadałoby rozwinąć wszystkie te synergie. Jeżeli tutaj dwie synergie odpuścimy, zainwestujemy w dwie synergie na przykład do Hydry, czyli Firebolt, Fireball i jeszcze Hydrę rozwiniemy, no to Blizzard będzie słaby i to jeszcze będzie działał na tym takim skończonym obszarze, który nie jest doskonały jakiś, no i dlatego właśnie preferowane jest raczej łączenie z Frozen Orbem, gdzie Frozen Orb właśnie nie potrzeba do niego inwestować tutaj żadnej synergii Ice Bolta. Rzadko kiedy to się robi, właśnie bardziej się poświęca synergię właśnie tutaj w jakieś drzewka do ognia, no nie? <clears throat> Można łączyć właśnie Frozen Orb jeszcze z Lightning i tak dalej, i tak dalej. Mamy bardzo, bardzo dużo możliwości. Możemy oczywiście pójść samą soską Frozen Orb i wystakować sobie tutaj przedmioty do Frozen Orba, jakieś defantomy i tak dalej. Voile. Więc jest tego mnóstwo, wszystkie buildy są spisane na moim kanale. No i co? Myślę, że tyle. Myślę, że ma bardzo duży wachlarz też właśnie drzewek, które są naprawdę grywalne. I naprawdę bardzo mocno, bardzo mocno no, konkurencyjne, gdzie u większości innych postaci jednak jest ten 1-2 buildy, no i to jest wszystko, no nie? Więc to byłoby tyle, dzięki za oglądanie, napisz mi w komentarzu, czy zaczynasz czarodziejką, jeżeli tak, to jaki build? Mnie osobiście jara ten Hydra Orb i ja osobiście pójdę właśnie w Hydra Orb. Także dzięki raz jeszcze i do następnego. BOOM!